Myśleliście kiedyś, co zobaczylibyście, gdyby dało się cofnąć czas i zobaczyć wszystko, co wydarzyło się w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia? Myślę, że historia zaczęła się w niebie mniej więcej tak. Pewnego dnia Bóg, kręcąc głową, patrzył z nieba na wszystkie złe rzeczy, które ludzie robili na ziemi.
Ech, nie o tym myślałem, gdy stwarzałem ziemię. Czuję się tak daleko od moich dzieci.
Czemu?
Ludzie przestali się ze sobą przyjaźnić. Nie podoba mi się to, co robią.
Myślę, że już czas. Czas na co, panie? Czas, abyśmy wkroczyli. Mam zbierać wojsko, panie? Zmusić ich do słuchania? Nie, nie wyślemy armii, tylko jedną osobę.
Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, jeśli tylko jedną osobę, to musi być ktoś silny i potężny. Tam jest bardzo dużo ludzi.
Nie, nie musi być silny, przyjdzie na ziemię jako niemowlę.
Co? Niemowlę? Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, ten plan jest dość ryzykowny.
Niemowlę jest małe i słabe.
Musi się urodzić wśród ludzi.
To się nim zaopiekują.
Może u jakiegoś władcy.
Potężnego króla.
Myślałem raczej o wieśniaczce, o, pięk- o pięknym sercu i pełnym odwagi.
Wieśniaczce? Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, widzę, że chcesz zaskoczyć świat.
Nikt nie będzie oczekiwał dziecka prostej wieśniaczki.
Ale co dobrego może uczynić dziecko?
Nie, to nie będzie zwykłe dziecko. Wysyłam wam księcia niebios.
Księcia niebios?
Czyli twojego syna?
Świetnie, tego się nie spodziewają.
To zbyt ryzykowne wysłać księcia niebios jako niemowlę.
Kogo?
Urodzonego nie u króla, ale u prostej wieśniaczki.
Książę nie może się urodzić w chacie, tylko w pałacu.
Masz rację, nie powinien się urodzić w chatce.
Urodzi się w stajni.
Stajni? Stajni? Otoczone zwierzętami? Otoczone zwierzętami?
Na sianie?
Na sanie? Przy zwierzęcej kupie? Świetnie, tego się nie spodziewają.
Panie, ale jak się wszyscy o nim dowiedzą?
Co jeśli ludzie go nie zauważą?
Ci, którzy będą szukać, znajdą go, a jego misja ludzi zbliży do mnie. Nawet jeśli będą robić coś złego, gdy książę wykona misję, już nie będą wątpić w moją miłość.
A jakie wskazówki dla szukających?
Gwiazdę.
Gwiazda podpowiedź?
Jednej, jednej dużej, która na niego wskaże. A możemy dla niego zaśpiewać?
Na powitanie?
Możemy, możemy, możemy. Dobrze, możecie śpiewać.
Bóg spojrzał na ich twarze i dotknęła go ich miłość do księcia.
Nie przed całym światem, nie, to byłoby dziwnie, nie przed królami i nie przed władcami.
Przy pasterzach?
O, to będzie fajne. Świetnie! Bierzmy się do pracy i uratujmy ich.
Resztę historii znacie. Anioł odwiedził pokorną dziewczynę o odważnym sercu i przekazał jej dobrą nowinę, że urodzi syna, który będzie królem niebios i pomoże ludziom znów zbliżyć się do Boga.
On stworzył cały świat. Łąki zielone, piasek pustyni, każde ziarenko zna. Tak mądry dla mnie, nie przypadek, że jest tu, wierzę mu, moja dusza wielbi go. Ojciec wszystkich nas, jego ręku Pory roku, noc i dzień. Stwórca nasz i Pan, Jego ręku czas, pory roku spełnia się. Najwyższe szczyty, mroczne głębiny, On stworzył cały świat. Łąki zielone, piasek pustyni, każde ziarenko zna. Mówi Pan, taka mądry dla mnie, nie przypadek, że jest tu, wierzę mu, moja dusza wielbi go. Ojciec wszystkich nas, Jego ręku czas, pory roku, noc i dzień. Stwórca nasz i Pan, Jego ręku czas, pory roku spełnia się. Ojciec wszystkich nas, Jego ręku czas, pory roku, noc i dzień. Stwórca nasz i Pan, Jego wielki plan, rok po roku spełnia się.
Jak zaplanowano, tak się stało. Dziecko urodziło się w stajni tak daleko od pałacu, jak tylko to możliwe. Trzej mędrcy dostrzegli dziwną wskazówkę w gwiazdach. Spakowali się i podążyli za gwiazdą prosto do Bożego Dziecka. Oczywiście była także grupa pasterzy strzegących stada. Nagle niebo zajaśniało i zabrzmiał chór tysięcy aniołów. Nikt się tego nie spodziewał.
W oddali zasypia miasto, zwyczajnie się kończy dzień, lecz ty nie potrafisz zasnąć i nagle pojawia się na twym tyle gwiazd anioła twarz i słyszę muzykę nieba. Oczy przezierasz to nie sen.
To noc cudów pełna,
Tak bliska oglądasz je
I myślisz, dlaczego szczęście spotyka dziś właśnie mnie. Nad głową tyle gwiazd, anioła twarz i słyszę muzykę nieba.
To znak obietnica spełni się. Gloria! Noc jaśniej niż za dnia. Całe niebo płonie, Gloria! W każdym sercu gra. I rozpala ogień, o Gloria!
Cała muzyka nieba,
W tym istnieniu wielki plan.
Świętości świąt na każdy dzień, miłości więcej, szarości mniej. Na każdy dzień świętości świąt, nowego życia na nowy rok. Świętości świąt na każdy dzień, miłości więcej, szarości mniej. Na każdy dzień świętości świąt, nowego życia na nowy rok.